Dzień dobry, witam Was dzisiaj w naszym sklepie Klockowym Imperium. Znajdujemy się dzisiaj tutaj po to, żeby stworzyć dla Was kolejną minifigurkę do kalendarza adwentowego wykonywanego przez Radiusza. Także zaczynajmy. Mamy piękną zimową podstawkę. Co prawda nie jest biała, jest zielona, ale dobrze będzie wyglądać. Czerwone nóżki, bo oczywiście musi być świątecznie. Później mamy taki genialny torsik, już Wam pokażę. O, bardzo proszę. Następnie dość specyficzny element. Nie wiem, czy będzie widać. Powinno być widać całkiem ładnie. Uwaga, tutaj będzie za chwilę zbliżenie. Ciekawe, kto z nas pozna tego dżentelmena. I oczywiście jego wspaniała czapeczka. Bardzo proszę. Kolejna minifigurka z kalendarza adwentowego. Także zapraszamy do zapisywania i do wzięcia udziału w naszym konkursie. Żeby nie było, dorzucimy coś od siebie. U nas możecie dostać takie mystery boxy. Dorzucamy dla Radiusza. Będzie również do wygrania. Także komentujcie, obserwujcie, subskrybujcie.